Drodzy w Chrystusie Panu, siostry, bracia, ta Ewangelia dzisiejsza jest dla nas takim niesamowitym pokrzepieniem i radością. Bo zobaczcie, że idziemy w ewangelizacji nadmorskiej posłani przez biskupa Edwarda Dajczaka, biskupa tej diecezji. Większość z was pewno jest z innych diecezji, jesteście przyjezdnymi. My też jesteśmy z całej Polski, ja osobiście jestem <clears throat> z Beskidów, inni tutaj z centrum Polski też z gór, z Podhala. Słuchajcie, różnych mamy biskupów. Myślę, że wiele mogliby się uczyć od właśnie biskupa Edwarda, biskupa tej diecezji, że takie odważne przedsięwzięcia podejmują. No ale zobaczcie, że dzisiaj Jezus przypływa z uczniami, chcąc nieco odpocząć na drugą stronę Morza Tyberiadzkiego, Jeziora Galilejskiego. Przypływają łodzią i co widzą na plaży? Ludzi, którzy są jak owce bez pasterza. Jezus, kiedy widzi tych ludzi nad brzegiem Morza Tyberiadzkiego, co robi? Zaczyna im głosić Słowo Boże, bo mu się żal tych ludzi zrobiło. Bo byli jak owce nie mające pasterza. I teraz jest moje pytanie, czy Ewangelia nie dzieje się dzisiaj? Czy Ewangelia przeminęła? Nie przeminęła. I dzisiaj podobnie, w XXI wieku mamy taki czas, gdzie nie sposób odpocząć od głoszenia Słowa Bożego. Gdzie nie sposób nie głosić dobrej nowiny o Jezusie z Nazaretu. Księża, biskupi, diakoni nie mogą robić nic, co by nie było głoszeniem Ewangelii. Muszą z gorliwością, żarliwością przepowiadać Słowo Boże. To jest misja na XXI wiek. By szli w imię Jezusa. Ludwik Maria Grignion de Montfort w traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny napisał, z XVII wiek bodajże, napisał, że apostołowie ostatnich czasów będą charakteryzowali się tym, że nie będą się troszczyć o rzeczy materialne, ale w jednej ręce będą trzymać miecz Słowa Bożego, a w drugiej tarczę jako nabożeństwo do Matki Najświętszej. I tak będą szli i głosili. I to będzie znak rychłego przyjścia Pana na ziemię. To będzie znak końca czasu. Wierzymy głęboko, drodzy, że Pan Jezus jest już blisko. Kto wie, może i nam zostanie ta łaska dana, że nie będziemy musieli umierać, tylko Pan Jezus w pewnym momencie stanie tutaj na ziemi i przeżegna tę ziemię krzyżem świętym i będzie już niebo. Być może takiej łaski dostąpimy. Chyba dobrze było nie umierać, tylko tak po prostu przejść to niebo.
Dlatego nie możemy odpocząć od głoszenia Ewangelii dzisiaj. Nie możemy, nie możemy spocząć. A jak to się ma przekładać też na życie codzienne dla tych, którzy choćby nie są księżmi? Drodzy, wszyscy my, którzy jesteśmy ochrzczeni, nie możemy nie żyć Ewangelią. Nasz styl życia musi być chrześcijański. Nasza codzienność. My musimy być chrześcijanami 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Jedna sieć handlowa się tak <laughs> reklamowała, że jest 24/7. Chrześcijanin musi być 24/7. Nie ma odpoczynku od życia chrześcijańskiego. Musimy żyć Ewangelią na co dzień. Tym bardziej muszą żyć nią księża, biskupi. Nie można sobie zrobić odpoczynku od bycia księdzem, nawet na urlopie. Od bycia biskupem. No czy mama, tata mogą sobie zrobić odpoczynek od tego, żeby być mamą, tatą? No nie bardzo. Wy, którzy macie dzieci, pomyślcie, co by było. Weźcie tak dzieciaki, zostawcie na 2 dni i odpocznijcie sobie. Zamknijcie się obok w pokoju, a takie bajtle 5-6 lat puśćcie, niech sobie pogonią. Będzie miazga w domu i pewnie po kilkunastu minutach już krzyk i wołanie. Nie dacie rady od tego odejść. Mama zawsze będzie mamą, tata zawsze będzie tatą. Ksiądz zawsze musi być księdzem, nawet na urlopie. I dzisiaj spotkało mnie takie bardzo piękne wydarzenie, mocne. Jesteśmy na plaży, głosimy Pana Jezusa. Może część z Was akurat była w tym momencie i widziała to. Ten moment, kiedy idziemy przez plażę, zatrzymujemy się w pewnym momencie, śpiewamy, później robimy jakąś pantomimę, później jest świadectwo kogoś z ewangelizatorów, a później ja zakładam stułę i mówię takie kilkuminutowe kazanko, zwane orędziem ewangelizacyjnym. I później zapraszamy ludzi, żebyście podchodzili, żebyśmy zamienili słówko. W pewnym momencie podchodzi do mnie pan, który mówi: bracie, wiesz, kim jestem? Ja mówię: nie wiem, <laughs> pierwszy raz cię, bracie, widzę. A on mówi: pastorem z kościoła ewangelickiego. Chwała Bogu, mówi, za to, co robicie. Mówi, ja tu jestem z żoną, przyjechałem na urlop, ale tydzień temu, mówi, skończyliśmy ewangelizację w zachodniej części Polski. Tak samo jak wy, tylko po ulicach miast chodziliśmy, zapraszaliśmy ludzi do wiary w Ewangelię. Mówi, jesteśmy jedno, ogłaszamy Jezusa. Pomodliliśmy się, oj, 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 poratujcie dzieciątko.
Ogłaszamy, mówi, to, że Jezus Chrystus jest naszym Panem. Mówię, podeszła jeszcze jego żona, mówię, to chodźcie wspólnie odmówmy Ojcze Nasz. Pomodliliśmy się Ojcze Nasz, a ten pastor mówi, bracie, mogę się za ciebie pomodlić? Ja mówię, pewno, że tak. Pomodliliśmy się razem i rozstaliśmy. Słuchajcie, człowiek leżał sobie na tej plaży, odpoczywał i tak sobie pomyślałem, to jest dzisiejsza Ewangelia. Nie ma odpoczynku od dawania świadectwa, że jestem chrześcijaninem. Ten pastor duchowny Kościoła Anglikańskiego, ewangelickiego, przepraszam, wstał z tego ręcznika, na którym leżał i dał świadectwo tego, że jest powołanym przez Pana i że swoim życiem głosi Jezusa z Nazaretu. Bo słuchajcie, dzisiaj ludzie są spragnieni Słowa Bożego. Ja miałem takie doświadczenie, jak wyjechałem na taki czas poza granicę Polski, żeby się troszkę douczyć. I byłem we wspólnocie księży, która uznała, że nie będzie sobie głosić kazań. No tak, bez sensu ksiądz księdzu kazania. Odprawialiśmy mszę świętą oczywiście razem, nie z ludźmi. No i w tej grupie polskiej uznali jeszcze wcześniej, ja do nich dołączyłem, że nie będziemy sobie mówili kazań. No ja po roku kapłaństwa w parafii, gdzie miałem mszę młodzieżową i co tydzień mogłem głosić kazanie i było to moją pasją i jest dalej, jak całe kapłaństwo jest moją pasją. I słuchajcie, nagle przyszła niedziela, a ja nie mogę wygłosić Słowa Bożego. Mówię, Panie Jezu, co ja mam zrobić? No i rozmawiam z tymi księżmi, a oni mówią, nie, gdzie będziemy sobie nawzajem głosić. No ale przyszła moja kolej na przewodniczenie mszy świętej niedzielnej. Myślę tak, przecież Ojciec Święty mówi, że obowiązkiem kapłana, w ogóle ze święceniami to jest związane, jest głosić Słowo Boże. Więc przygotowałem kazanie, myślę, nic, powiem. <laughs> Powiedziałem kazanie po mszy świętej, a dlaczego ty mówiłeś kazanie? Mówię, bo Bóg nałożył na mnie taki obowiązek w dniu święceń. I mówię, proszę was też, żebyście mi głosili kazanie. A dlaczego? No bo ja jestem ludem chrześcijańskim. Jestem chrześcijaninem? No jestem, człowiekiem jestem. Macie obowiązek mi głosić Słowo Boże? No mamy. No i od tej pory zaczęliśmy głosić sobie nawzajem kazania. Słuchajcie, bo ja jestem spragniony Słowa Bożego. Ja lubię posłuchać kazania. Ja chcę słuchać kazania, chcę się karmić. Nieraz włączam sobie w internecie kolegów księży i słucham tego, co głoszą. Bo dzisiaj ludzie w XXI wieku, ludzie nowocześni, Którzy mają telefony z czterordzeniowymi procesorami 1 coś tam gigaherca, są spragnieni Słowa Bożego, żeby ich ono podniosło na duchu. I ja też. My księża też. Kiedyś głosiłem kazanie do księży w takim przedziale 5-6 lat po święceniach kapłańskich, 2 do 6 po święceniach kapłańskich. No i rozpoczęło się kazanie, a wszyscy zwinęli ręce, usiedli, spuścili głowę. I ja mówię, Boże, jak ja mam powiedzieć to kazanie? Do kogo, nie? I mówię tak, w pewnym momencie mówię to kazanie, patrzę, nikt mnie nie słucha, no bo z przyzwyczajenia każdy się zwinął, <laughs> no i żeby przetrwać. I mówię, proszę księży, proszę podnieście głowę, bo ja strasznie długo gadam i przynajmniej będzie tu 17 minut. Z takim podnieśli, zaciekawiłem, że niestety będzie 17 minut. No i dzięki temu zyskałem kilka osób, które na mnie patrzyły, mogłem wygłosić Słowo Boże. Ale nie dotyczy to tylko księży. Ludzie często też tak przychodzą do kościoła, ludzie wierzący, i jak zaczyna się kazanie, to się zwijają, ręka w rękę siadają, tamte 15 minut przetrzymać, czy 12, no i do przodu. A Bóg chce mówić do naszego serca. Bóg chce dotykać serca w Słowie Bożym. Po to, żeby ono mogło przyjąć Eucharystię. Po to, by mogło to serce zrozumieć. Przepraszam, patrzę tylko tu, jeszcze tutaj są. <laughs> By to serce mogło zrozumieć, że Bóg naprawdę przychodzi na ołtarz ze swoją mocą i obecnością. Dlatego my jesteśmy dzisiaj, jako ludzie nowocześni, naprawdę i dzieci tej epoki, spragnieni Słowa Bożego. I musimy my, księża, gorliwie to Słowo głosić. A wy, drodzy, ja też jako chrześcijanin, musimy z mocą i bardzo odważnie otwierać serce na Słowo Boże. A dzisiaj, drodzy, często jest tak, że świat krzyczy, że nie mamy prawa głosić Słowa Bożego poza Kościołem, poza amboną, że nie mamy prawa wychodzić do świata z Ewangelią. Biedny Tytoń się przeżegnał przed rzutem karnym na... Tytoń się przeżegnał. <laughs> Zapomniałem imię nawet, bo tak Tytoń... Przemysław. Pan Przemek się przeżegnał przed obronionym rzutem karnym na Euro. Jaki atak wściekły na niego, że on z boiska sobie kościół robi.
Nie wiem, inni mogą zrobić manifestację, spokojnie sobie przejść, różne feministyczne, mniejszości i tak dalej, a jak się biedny pan Przemysław przeżegnał na bramce, to zrobił skandal. Internauci go tam zjechali komentarzami po prostu, na czym świat stoi, nawet jakiś artykuł powstał. Tomek Adamek wyjdzie w ringu, się chłopak biedny z Gilowic przeżegna, no to huzia na Juzia, że jest moherowy beret i tak dalej. Bo świat chce nas zepchnąć do podziemia. Im bardziej świat z Ewangelią nas spycha do podziemia, tym gorliwiej powinniśmy dawać świadectwo, że jesteśmy chrześcijanami. A niestety wiele ruchów, drodzy, dzisiaj, to co powiem teraz, będzie kontrowersyjne. Natomiast powiem to z mojej praktyki egzorcysty i z tego, co mi diabeł pepla w czasie modlitwy. On jest ojcem kłamstwa i nie warto mu wierzyć. Ale czasami pod rozkazami Matki Najświętszej albo samego Pana Boga mówi prawdę. Egzorcyzmowałem kobietę, która była w sekcie Hare Krishna. I słuchajcie, nałapała tam różnych takich ideologii. Zapisała się do Greenpeace, zapisała się do Amnesty International. Była wegetarianką, no i z całych sił popierała ruchy feministyczne i te, które promują kulturę gejowską. I słuchajcie, kiedy nad nią się modliłem i poszczególne duchy, których w sumie z tej kobiety zostało, dzisiaj już jest wolna na szczęście i zupełnie się myślenie jakby z dniem uwolnienia od razu jakby myślenie się odwróciło 180 stopni. Czyli wiem, że te myśli i to, co wypowiadała, nie było jej, tylko były myślami, słowami demona. Słuchajcie, z tej kobiety zostało wyrzuconych ponad 240 duchów w czasie sprawowania egzorcyzmów. Mam je wszystkie spisane, ich imiona, to gdzie były w tej dokumentacji. I drodzy, pod sam koniec już, te, które były tymi mocniejszymi, pytam o przeszkody. Dlaczego nie chcecie wyjść z tej kobiety? A one zaczynały mnie obrażać, a później pod rozkazami Matki Najświętszej mówią tak. Pierwszy mówi tak, bo durniu zapisała się do Greenpeace. Więc ja odciąłem ją od przynależności do Greenpeace. Duch wyszedł. Kolejny Amnesty International. Odciąłem, wyszedł. Kolejny związany z ruchami feministycznymi. Odciąłem, wyszedł.
A na pytanie, dlaczego weszły w wyniku związku z tą organizacją czy tamtą, złe duchy odpowiedziały, bo mój sługus je zakładał. Można wierzyć, można sobie to włożyć między książki z fantastyką, ale dzielę się z wami moim doświadczeniem i tym, co słyszałem od samego szatana w czasie egzorcyzmu. Wiadomo, że jak ktoś się zapisze do Amnesty International, nie zostanie opętany, to nie tak działa. Tylko że ta kobieta dała miejsce złym duchom w momencie przystąpienia do sekty i kiedy wyrzekła się Pana Jezusa. To jest jasne. Natomiast jest coś w tym wszystkim głęboko demonicznego. A gdyby to prześledzić, to rzeczywiście później sprawdzałem, choćby Amnesty International mocno popiera wszelkie ruchy związane z działaniami klinik aborcyjnych. No więc jest to. Dlatego, drodzy, chrześcijanie nie potrzebują kolejnych manifestacji. Chrześcijanie potrzebują głoszonego Słowa Bożego i dawanego świadectwa o Jezusie Chrystusie z Nazaretu. Wzrusza, drodzy, to, co Jezus wyznał dzisiaj w Ewangelii. Jezus podpływa, słuchajcie, pod brzeg i widzi ludzi, którzy pragną Słowa Bożego. I co robi Jezus? Zaczyna ich nauczać. Z mocą wielką. Ale słuchajcie, dlaczego Jezus dzisiaj w XXI wieku chce głosić Słowo Boże z taką mocą? Bo my też czujemy się jak owce bez pasterza. Co więcej, często pod naciskiem opinii publicznej odsuwamy się, drodzy, i schodzimy w prywatność z naszą wiarą. Ukrywamy ją w zakamarkach serca. Boimy się przed światem przyznać do chrześcijaństwa. Zaczynamy też kwestionować to, co naucza Kościół. Zaczynamy się bać naszej wiary, w której jesteśmy ochrzczeni. Zaczynamy popadać w kompleksy. Co więcej, słuchajcie, to jest moja teoria, ale czy nie ma coś z tego, że chrześcijanie dzisiaj czują się jakby gorszym gatunkiem w społeczeństwie, w cudzysłowie gatunkiem oczywiście. No bo moherowe berety, no bo Kościół toruński, Kościół krakowski.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pozwalamy się segregować w takie jakieś dziwne nurty, które nie są prawdziwe i popadamy w kompleksy. Nie dajmy się temu. Jesteśmy jedną wspólnotą. Ja to zawsze powtarzam, na Zachodzie są wspólnoty bardzo małe i one się bardzo mocno trzymają razem. Tam nie ma ludzi anonimowych. Pozdrawiają się na ulicach, bo mówi, bo chrześcijanin, on jest z mojego kościoła. A zobaczcie, katolicy w Polsce często zamiast się pozdrawiać, to na siebie warczą. Nieraz są antyświadectwem. Dlaczego? Bo też dajemy się spychać właśnie w taką sferę kompleksu, a nie widzimy wartości wspólnoty. A później jak tak zaczynamy się odsuwać w prywatność, już niewiele trzeba, by odejść od sakramentów, a później zupełnie z Kościoła. A Jezus dzisiaj nie chce, żeby ktokolwiek odszedł z Kościoła. Jezus nie chce stracić nikogo z ludzi, którzy mają chrzest na sercu. Jezus dzisiaj chce walczyć o każdego człowieka, choćby największe grzechy popełniał. To Jezus będzie walczył tak, jak zawalczył na krzyżu, aż po śmierć. I dzisiaj przekonuję się o tym jako ksiądz, Bóg działa na serce człowieka bezpośrednio i z wielką mocą. Słuchajcie, kiedyś przyjeżdża do mnie człowiek, który 20 lat nie był w kościele. W ogóle opuścił ten kościół, kiedy wyszedł z domu rodzinnego. I słuchajcie, opowiada mi tak. Kiedy do mnie przyjechał, stanął w drzwiach, zadzwonił, otworzył. Wcześniej dzwonił, żeby się umówić na rozmowę. Przyjechał, otworzyłem mu drzwi, a on mówi do mnie tak. Proszę księdza, przyjeżdżam do księdza z pytaniem, jak ten rolnik do premiera. Tylko że powiem, proszę księdza, jak żyć? Jak żyć? No i z tym ogólnym pytaniem wprowadziłem go do klasztoru. No i tak odchyliła się mu marynarka, patrzę, a on ma, <laughs> jak to mówimy, klamkę pod marynarką, pistolet, nie? Myślę sobie, Jezu Chryste. Czy on jak nie uzyska odpowiedzi, to zamierza tego użyć na mnie czy na siebie? Po prostu wystraszyłem się trochę. Usiadł, zobaczyłem drugą z drugiej strony. Słuchajcie, okazało się na szczęście, że ma <laughs> firmę po prostu ochroniarską, która chroni takich wysoko postawionych ludzi, no i sam też się nie rusza bez broni. Ale autentycznie 20 lat nie był w kościele i mówi tak, proszę księdza, jadę sobie raz do pracy, a pracę mam jaką mam, narażony jestem codziennie, nawet na utratę życia. I 20 lat nie byłem w kościele. I jadę sobie w samochodzie i mówię tak. <laughs> Jezu, myślałem, coś mi ugryzło w nogę.
Się wystraszył. Dziękuję. Dobrze, że pan mi podniósł kartkę, bo to ograniczy moje kazanie. Już ląduję naprawdę. I on mówi tak, 20 lat nie byłem w kościele i jadę sobie do pracy i taka myśl. Jesteś katolikiem, no, wyszedłeś z katolickiego domu, ale nigdy nie przeczytałeś Pisma Świętego. Tak sobie myślę. Nie przeczytałem Pisma Świętego. No i wracał z pracy, pochodził troszkę po rynku, gdzie widział taki sklep z dewocjonaliami, z religijnymi artykułami. Kupił Pismo Święte. I słuchajcie, przez rok codziennie czytał Pismo Święte, aż przeczytał je całe. Później przeczytał to Pismo Święte i mówi tak. Jestem katolikiem, a nigdy nie odmawiałem różańca. Poszedł do tego samego sklepu, w którym kupił Pismo Święte i kupił koronkę. Zaczął odmawiać różaniec. Wcześniej mówi, babcię, która wychodziła z tego sklepu, zaczepił, żeby mu powiedział, jak się to odmawia. No i zaczął sobie te zdrowaśki szeptać. Po pewnym czasie, znowu jadąc do pracy, myśli sobie tak, no nie byłem 20 lat w kościele, wejdę sobie tylko na chwilę, żeby sobie tak popatrzeć. No i tak sobie przed pracą albo po pracy na 5 minut wchodził do kościoła. I w pewnym momencie wyszedł ksiądz do ołtarza z mszą świętą. I mówi, no coś mi po prostu powiedziało, żeby zostać. I został na tej mszy świętej. I od tego czasu już co niedzielę, a nawet w tygodniu chodził na mszę świętą. Po czym postanowił przyjechać do mnie z tym pytaniem, jak żyć. Słuchajcie, nie miał kontaktu z księdzem. Nie stanął przed nim anioł i nie powiedział mu, nie wyjaśnił wszystkiego. Bóg działał na jego serce bezpośrednio. I ten człowiek dzisiaj ma tak mocną wiarę, że dosłownie jak na niego patrzę, to mi się wydaje, że on jest w stanie góry przenosić. Słuchajcie, jakbyście zobaczyli tego człowieka z tymi klamkami pod marynarką, zaryczanego jak bóbr, to robi to wrażenie. Tak Bóg działa na serce człowieka. Bóg nikogo nie zostawi, kto choć w części chce Go znaleźć. Kto ma pragnienie, by Boga odszukać, to Bóg go nigdy nie potępi. Nigdy go nie potępi, ale go znajdzie, tak jak znalazł tego człowieka. Także drodzy, kończąc, chcę was z całego serca prosić jako ksiądz, byście nigdy nie dali sobie wmówić, że chrześcijaństwo to blef. Nie dajcie się zepchnąć w sferę kompleksów. Nie bójcie się wyznawać, że waszym Panem jest Jezus Chrystus. Nie bójcie się niczego, nie bójcie się zła.
Nie bójcie się lęku. Bóg jest z nami. Myśmy uwierzyli i poznali miłości. I poznali miłość, jaką Bóg ma ku nam. Nie jesteśmy gorszym gatunkiem, ale musimy z odwagą 24/7 być chrześcijanami. Co daj Boże, amen.